Luty miesiącem chorób rzadkich oraz świadomości objawów zespołu Marfana. Dzień szósty. Dzisiaj mówimy o wadach klatki piersiowej. Mamy tutaj na myśli wady ortopedyczne, czyli z jednej strony może być to klatka wystająca, tak zwana kurza, ale o wiele bardziej niebezpieczna dla struktur wewnętrznych takiej osoby może być wada klatki polegająca na jej zapadnięciu, czyli tak zwana klatka wklęsła. Niestety z obserwacji osób, które należą do naszego stowarzyszenia, wynika, że trudno jest zaradzić takiej wadzie klatki piersiowej za pomocą rehabilitacji i ćwiczeń. W zasadzie nie da się tego zmienić ćwiczeniami. Natomiast w dzisiejszych czasach z, na szczęście z powodzeniem się takie wady klatki operuje. Decyzję o tym, kiedy należy takiego pacjenta operować, podejmuje oczywiście lekarz. Warto zwrócić uwagę na fakt, że pacjent, który ma zespół Marfana bądź też inną marfanopodobną chorobę tkanki łącznej, może mieć jednocześnie problem nie tylko z klatką piersiową, ale również na przykład z poszerzającą się aortą bądź z wadami zastawek. Dlatego też decyzję o operacji powinni podejmować wspólnie kardiochirurg i torakochirurg, czy też chirurg klatki piersiowej, ponieważ coraz częściej takie operacje są procedurami jednoczasowymi, czyli na przykład jest to operacja zastawki, tętniaka aorty, a jednocześnie podczas tego samego zabiegu, po właśnie dokonaniu wymiany aorty, lekarz torakochirurg dokonuje operacji samego mostka, czy też klatki piersiowej, tak aby zniwelować to zapadnięcie klatki. Dla pacjentów, którzy są obarczeni tak, taką wadą klatki wklęsłej, no oni często skarżą się na to, że są osłabieni, mają obniżoną wydolność, no bo niestety ta zapadnięta klatka piersiowa uciska wewnętrzne organy, płuco, czasami też serce jest przesunięte z tego powodu. Dlatego najważniejsze, aby się badać, to do czego cały czas stowarzyszenie nawołuje. Tętniak rośnie w ciszy, a my przerywamy ciszę.